Bywa tak, że każdy miesiąc jest inny, że każdy tydzień postawiony na głowie i jednego dnia idziesz na narkozy, drugiego dnia pracujesz na intensywnej terapii, trzeciego dnia jeździsz na karetce w tą i z powrotem, w lewo, w prawo i tak to się kręci. Jeszcze dochodzi medycyna paliatywna. A dlaczego tak jest, opowiem Wam dzisiaj w moim odcinku. Hej! Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Dzisiaj opowiem Wam, jak jest zbudowana cała piramida anestezjologiczna w Niemczech. Na samej, na samym początku dominującą częścią naszej roboty to jest ta cała medycyna okołooperacyjna, czyli przygotowanie przed operacją, narkoza sama w sobie i opieka pooperacyjna. Zdarza się też tak, że jesteśmy wzywani na izbie przyjęć, na przykład do pacjenta, który jest ciężko ranny i przyjeżdża z wypadku i jego czynności życiowe są zagrożone. Wtedy jest tak zwany Schockraum A z anestezjologiem i wtedy też to jest część naszej pracy. Druga część to praca na oddziale intensywnej terapii, gdzie pracujemy z pacjentami najciężej chorymi, którzy nie są w stanie funkcjonować poza takowym oddziałem. Pacjenci pod respiratorem, pod hemofiltracją i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo duży dział i to też należy do naszej roboty. Trzeci, trzecia podstawa tej całej piramidy to jest medycyna ratunkowa i tak jak już mówiłem, ten Notarzt, który jeździ do wypadków, do wszystkich zagrożeń życia poza szpitalem i to też należy do naszej pracy. Ja też jeżdżę i bardzo lubię, cenię sobie tą pracę. Czwarta część tej piramidy to jest medycyna paliatywna, czyli opieka nad pacjentami, którzy są ciężko chorzy w zaawansowanej chorobie nowotworowej, ale nie tylko. I my u nas w oddziale mamy oddział medycyny paliatywnej i tam też należę do tego zespołu. I to się jakby zazębia z piątą częścią anestezjologii, czyli terapia, leczenie bólu. Także widzicie, to może być bardzo kolorowo u nas w pracy. W poniedziałek narkozy, we wtorek notarz, czyli na jazda na karetkach, w środę dyżur na intensywnej terapii, w czwartek wolny po dyżurze i w piątek na przykład premed, czyli całe przygotowanie przedoperacyjne. Więc tak to u nas wygląda. Jak moja koleżanka, e, m, która już jest na emeryturze, e, jak jej opowiadałem różne historie, to mówi: Mariusz, no tak to jest. Nudne godziny, ciekawe minuty i straszne sekundy. Pozdrawiam Was. Cześć.